Żaby. Żaby to najliczniejszy i najbardziej rozpowszechniony rząd płazów, obejmujący ponad 7000 gatunków na całym świecie. Możemy wyróżnić żaby ropuchowate, rzekotkowate, żaby żabowate, no i oczywiście dwie żaby. Żaby towarzyszą nam w życiu codziennym. Możemy spotkać je na polu, a wychodząc z ram przyjętych przez ludność Małopolski, również na dworzu. Również na internetach znajdziemy tysiące filmików o żabach. No bo kto nie chciałby obejrzeć żaby robiącej salto w tył?
Do a flip.
O, albo memy. Czy ktoś w Polsce, czy nawet szerzej na świecie, nie słyszał o memach z żabą Pepe? Mnóstwo stron z templatkami Pepe. Tysiące memesów. Śmiem twierdzić, że jesteśmy w stanie dopasować mema z żabą Pepe do każdej sytuacji codziennego życia. Można powiedzieć metaforycznie, że sami jesteśmy tymi Pepami Pepe? Pepyma? Jest nawet Pepe Guardiola i jest też pizza pepperoni. Ogólnie, jakby tego było mało, to mamy też żaby w bajkach, żaby w anime, czy piosenki o żabach.
Zielone żaby również. Zielone żaby już się obudziły. I żaby już się obudziły.
Żaby w grach, żaby w grach, żaby, żaby w grach, żaby, żaby w grach.
Jedna z pierwszych gierek o żabach powstała już w 1981 roku z rąk Konami. Jest to Frogger. Prosta gierka, w której musisz żabką dotrzeć w odpowiednie miejsce, omijając przeszkody takie jak węże czy krokodyle, nabijając przy tym nieskończoną liczbę punktów. A to wszystko okraszone niesamowitą ścieżką dźwiękową. A to już gra Super Frog na pierwsze komputery Amiga. Wyglądem przypomina legendarne Mario. Niektórzy spierają się, co było pierwsze, Mario czy Super Frog. Byłem świadkiem, gdy dwie osoby spierały się o to prawie 30 godzin, czyli tyle, ile średnio trwa pojedynek Gucia z żabami. Sam gameplay jest prosty, skaczemy, omijamy pszczółki, jeże, kolce. Przy tym zbieramy owoce i monety, zwiększając naszą liczbę punktów. Nie mogło zabraknąć Pokemonów. Już w pierwszej serii kreskówki na wszystkie 150 Pokemonów zgadnijcie, który Pokemon jest pierwszy na liście. Dokładnie, Bulbasaur, który dosłownie jest żabą. Właściwie to powinien nazywać się Pepezaur albo Żabozaur.
Również w pierwszych grach Pokémon na Game Boya już na starcie możemy wybrać Bulbasaura. A tu przykład z gry MMORPG Chronicles of Arcadia. Pewnie mało kto o niej słyszał, a kto słyszał, ten powie: o, podróba WoWa. W tym przypadku mamy normalnego wydawcę, gra jest cały czas rozwijana, jest dużo, dużo więcej zawartości, graczy i co najważniejsze, bardzo dużo żab. Gdy stworzymy sobie postać elfa, już na pierwszej startowej mapie spotkamy żaby. Żaba olejna z jeziora Gwizdów, romantycznie. Swoją drogą są też kraby. I tak w trakcie levelowania swojej postaci natrafimy również na śnieżną żabę istryjską, jadowitą żabę bagienną, a tu żaba czerwonoogoniasta, targotiańska rzekotka drzewna i groźniejsza wersja, zmutowana. Jest też żaba rycząca, włochata żaba z Aslan, martwa jadowita żaba z Osul, po prostu żaba, czerwona żaba, zielona, wierzchowiec olbrzymia magiczna żaba, niebieska, rozbrykana, czerwona żaba z czarnymi kropkami. Uff, to naprawdę sporo żab. Zbliżamy się do finału tego materiału. Zostały nam jeszcze żaby w grach Star Wars. Już w Fallen Order wydanym w 2019 roku mamy do czynienia z żabami. Walka przypomina tę z serii Dark Souls, żaby są silniejsze, trzeba wykonywać uniki, wyprowadzać odpowiednie ataki. Nawet po pokonaniu takiej żabki, w przypadku naszej śmierci i odrodzenia, trzeba na nowo bić żaby. Jest też mini bossik Oggdo Bogdo, potężniejsza wersja żaby. I teraz uwaga, jeśli ktoś pokonał Oggdo Bogdo i przeszedł grę, prawdopodobnie przez ponad 3 lata myślał, że już nigdy nie zobaczy żaby w tej serii gier. Nic bardziej mylnego. W najnowszej części Star Wars Jedi Survivor trafiamy na, przypadek nie sądzę, na Oggdo Bogdo, ale tym razem z potomstwem. Więc jak komuś było mało jednej żaby, teraz są dwie. Na pewno większość wie, ten temat śledziło pół internetowej Polski. W ostatnich dniach trwała walka streamera Gucia z tymi dwoma żabami. Ale żebym dokładniej mógł opisać ten wątek, musiałbym poświęcić na to 29 godzin. Ostatecznie się udało, to była piękna walka, nie zapomnę jej nigdy. Na tym kończę. To mój pierwszy taki materiał, więc proszę o wyrozumiałość. Jeśli komuś się spodobało, to mile widziany subik i łapka w górę. Dzięki i nigdy nie zapominajcie o żabach!
Żaby w grach, żaby w grach, żaby, żaby w grach, żaby, żaby w grach.